Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Ahoj, kamraci!
Dziś witamy się z wami z roztrzęsionego Tajpej.
Ale zanim wam powiemy, dlaczego jest godzina trzecia, my nie śpimy, to oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek.
Będzie nam bardzo miło, jeżeli z nami będziecie, zwłaszcza że u nas różne rzeczy się dzieją i właśnie przed chwilą wydarzyła się taka rzecz, dosłownie dziesięć minut temu, już jesteśmy w domu, ale słuchajcie, no może piętnaście minut temu, ale patrzcie, ja, ja w ogóle mam ciary, o, jak teraz o tym opowiadam, bo wydarzyła się, wydarzyła się bardzo straszna rzecz przed chwilą, no, znaczy przerażająca bardziej rzecz, no.
Może piętnaście, no gdzieś. Przerażająca bardziej niż straszna, no. Gdzieś była godzina, ja wiem, druga dwadzieścia pięć, druga trzydzieści, nasze telefony zaczęły wyć, jakieś alarmy.
O Jezu, jak to mówisz, to znowu mam ciary, patrz.
No. Czerwony ekran się zrobił, jakieś komunikaty po chińsku. No i okazało się, że ostrzeżenie. Jak zaczęło bujać w tym momencie, cały budynek zaczął chodzić w prawo, lewo, prawo, lewo.
Myśmy po prostu z...
Pierwszy raz aż tak czepało.
Myśmy po prostu wyszli, tak jak byliśmy, tak jak zerwaliśmy się od komputerów i po prostu uciekliśmy, nie?
Bo wiecie, to jest jedenaste piętro, myśmy po schodach, mówimy trzeba szybko.
Otworzy... tak.
Tylko złapaliśmy, ja tak naprawdę złapałem koszulkę, bo nie miałem. Złapałem koszulkę, klucze od, od chaty w razie jakby, no żeby mieć jak wejść i nic nie zabraliśmy. Po prostu pobiegliśmy na dół.
A trochę to zajęło, zanim z tego jedenastego piętra żeśmy zbiegli, nie? Bo nie można w, wchodzić do wind, jeżeli coś takiego się dzieje. Szybko otworzyliśmy drzwi, bo w razie trzęsienia ziemi, gdyby odkształciła się na przykład futryna, to byłby problem, żeby opuścić mieszkanie, nie?
No.
Także zbiegliśmy cali po prostu roztrzęsieni. Pierwszy raz po prostu, znaczy już mieliśmy tutaj za nami jakieś, nie wiem, dziesięć piętnaście to spokojnie trzęsień, ale jeszcze nie trzepało tak jak dziś, nie?
No nie, dziesięć, piętnaście, ale nie.
Także wybiegliśmy, a się okazało, że
Że miejscowi w ogóle niewzruszeni, oni w ogóle nikt nie wyszedł.
nic, kompletnie.
Oni siedzą, piją sobie tam na dole w, w lokalu. No i naprawdę, no tak zarąbało, że po prostu
Podobał mi się ten Tajwan naprawdę bardzo mocno i myślę, że o tym będzie też w dzisiejszym odcinku, ale ja się tu nie nadaję do życia na codziennie. Może jeszcze na niskim piętrze, nie wiem, na pewno te odczucia byłyby jakieś mniejsze, ale na tym jedenastym piętrze to ja, ja naprawdę wysiadam, nie? Ostatnio żeśmy się trochę cieszyli, że ja wzięłam sobie spodnie obok łóżka, przyszykowałam koszulkę i w ogóle w razie W jeszcze mówiłam, gdyby przyszedł alert i znowu mam ciary, bo no centralnie przyszedł kuźwa ten alert normalnie na, na telefon, nie?
wykrakaj znowu ten alert.
Ja pierdzielę.
No ale powiem wam, dźwięk trzęsienia naprawdę w uszach szumi, nie? Taki, taki pierwszy raz, no dosłownie zajebało, bo to, to nie był wstrząs, to po prostu...
Tak jakby, nie wiem, jakiś gruz się wysypywał, nie? To... Kurde.
Po prostu normalnie cały budynek chodził, nie wiem jaki odchył, miał metr, dwa metry, dosłownie tak.
O Jezu. Ja nie mam po... Nigdy czegoś takiego naprawdę nie doświadczyliśmy. Nie życzę nikomu, żeby czegoś takiego doświadczył, bo wrażenie było po prostu okropne. Wiedzieliśmy, znaczy w momencie, kiedy Pojawił się ten alert, to już byliśmy pewni, że będzie jakaś katastrofa, bo zwykle on przychodzi, kiedy dzieje się coś, no, złego, kiedy jest realne zagrożenie życia.
Kurde, te klimatyzatory teraz straszą.
<laughs> Ja pierdzielę.
Czy dobrze myślę, czy nie, ale prawdopodobnie to ze stacji sejsmograficznej automatycznie jakby łączą z operatorami sieci chyba i oni w ten sposób, no bo nie wierzę w to, że ktoś tam klika komendę, tylko raczej to jest, no...
Chyba automatycznie, bo ja i Wojtek automatycznie po prostu dostaliśmy ten komunikat.
Tak, a ty nie masz numeru nawet tutaj, tylko po prostu zalogowany jest polski numer do sieci.
Nie mam, nie mam numeru.
Ciekawe, czy na Odyseuszu nie pójdzie informacja.
Jezu, patrz jakie ja mam ciary, patrzcie na to. To, to nie są naprawdę żarty.
Jestem cały mokry.
Możliwe, że na Odyseuszu też będzie. Jeżeli będzie wiadomo jakiej skali to było trzęsienie, to też damy znać.
A weź zobacz.
Może już pojawił się komunikat, bo tak tego trzęsienia ziemi, które tutaj było trzeciego kwietnia bodajże w miejscowości Hualien, gdzieś tam w okolicach Hualien, jakby to trzęsienie ziemi było cały czas wtórne, nie? Ono kilka razy, nawet dziennie, kilkadziesiąt było chyba w pewnym momencie, czy kilkanaście razy dziennie.
No.
I ostatnie trzęsienie ziemi takie większe było jakby w głąb wody, bliżej nas, nie?
Na pewno one tak przychodzą właśnie w tych godzinach, te najpoważniejsze te między drugą a trzecią rano, to tak kolejny raz.
Nasz host tak właśnie mówił, że najbardziej nasilone są nad ranem.
No.
Miejmy nadzieję, że już nami nie zatelepie.
A, a Tajwańczycy śpią i się nie ten, w ogóle wiecie, bo dla nich to jest takie normalne, nie?
Taka norma, nie? Że oni żyją po prostu na, na takiej karuzeli, nie? A dla nas to jest po prostu... Szczerze mówiąc, to nie przypuszczałam, że ten odcinek się tak zacznie, bo myślałam o tym, że nagramy właśnie jakieś plusy, minusy Tajwanu, ale już macie na, na dzień dobry wielki minus Tajwanu, to jest największy minus Tajwanu.
No to już mamy.
Trzęsienia ziemi, położenie w pierścieniu ognia, to jest...
Myśmy przeżyli w różnych miejscach trzęsienie ziemi, bo i na Bali, i w Grecji było, pamiętam na Zakynthos, i w Chorwacji, także komputer uciekał, no.
Mm, w Chorwacji ostatnio, nawet na Dominikanie byliśmy, to było naj, największe trzęsienie ziemi. Podam wam tutaj rok i jaki był bilans ofiar, bo w momencie, kiedy byliśmy na wyspie Haiti, bo Haiti dzieli się na jakby państwo Haiti i na państwo Dominikana, no to właśnie po tej części, gdzie znajduje się Haiti, było ogromne trzęsienie ziemi. Nami też zatrzęsło, ale, ale to na tej stronie Haiti był, był tragiczny bilans.
Ale byliśmy, byliśmy na parterze wtedy i to było zupełnie inaczej. A tutaj naprawdę na tym jedenastym piętrze, w starym budownictwie, bo jesteśmy w zasadzie na takiej starej dzielnicy, to po prostu pff, adrenalina sześćset.
Mhm. No jak nie wiem, jak sześćset, no totalnie.
Ja, ja nie miałem takiej adrenaliny skacząc z komina czy ze spadochronem, jak, jak tutaj dzisiaj, jak zbiegaliśmy po tych schodach.
Ale tak, tak, no bo człowiek nagle sobie zdaje sprawę, jaki on jest kurde mały. Jeżeli przychodzi taka sytuacja, jak przychodzi jakaś klęska żywiołowa czy cokolwiek, ja nie chcę sobie nawet wyobrażać, jak przychodzi jakiś tsunami i inne takie kurde sprawy.
To, że...
Człowiek nie, nie, nie ma na to wpływu po prostu, on nie ma na to wpływu.
Nie. I to, że planujecie sobie, że zabierzecie to, to czy tamto, myśmy przygotowali Saszetki, portfele, wszystko przy wyjściu i uwierzcie, że nie było czasu na to.
Mm-mm.
Ja złapałem klucze w ostatnim momencie, od razu otworzyliśmy drzwi, żeby w razie się nie zakleszczyły, w klapkach, tak jak ten, i poszli na dół, nie?
Miejmy nadzieję, że już dzisiaj nie będzie czegoś takiego.
Niech to wytrzyma, bo naprawdę już mamy dość tego. Tak, to Tajwan jest super, ale to jest, to jest tragedia, no.
Tajwan jest świetnym krajem, ale to pogadamy jeszcze chyba rano.
Jutro, tak, dzisiaj.
Chyba odpłukuję, odpłukuję kanapę.
Oby nie. Obyśmy się dzisiaj już nie, nie włączali. Do zobaczenia jutro.
Tak.
Jest jakieś czterdzieści minut później. Jesteśmy po kule- kolejnej ucieczce z mieszkania, bo drugi raz zatelepotało tak dość mocno. No i co? Poszliśmy sobie do sklepu i kupiliśmy sobie coś do picia. Ludzie niewzruszeni, jakieś tam...
Tak. Już. Ej, coś tu wleciało. Dzisiaj już każdy dźwięk po prostu wywołuje.
Jeszcze burza chyba idzie, także jest w porządku. No, ale wracając <laughs> do sedna. Ludzie niewzruszeni, jakieś tam dwie osoby oprócz nas też wyszły, tak nawet nie z naszego bloku. No jest coś, no. No, także zobaczymy, jak ta noc będzie wyglądała dalej.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle idę spać, nie? Już stwierdziłam, że dzisiaj zabezpieczam pliki w razie W, bo mnie martwi to, że to cały czas się przesuwa w stronę stolicy. No co za wściekła mucha. I szykujemy jakieś ciuchy chyba blisko łóżka. I jakieś podręczne rzeczy, pliki trzeba zabezpieczyć, bo nie wiadomo, jak to się tak naprawdę skończy, no.
Ale już sprawdziliśmy, Paula sprawdziła, że te alerty dzielą się jakby na trzy grupy, nie?
No kolorami one są segregowane.
I to, co czerwone, to było prezydenckie, no i tak jak przypuszczaliśmy, że chodziło o trzęsienie ziemi, ale to nie było typowo ewakuacyjne, no bo dlatego może oni nie byli wzruszeni wcale. Jak coś się zmieni, damy wam znać. Jeżeli się nie zmieni i oby się dzisiaj nie zmieniło, to jutro się włączymy.
No i wypuściliśmy się na miasto, mamy dzień kolejny, nie odzywaliśmy się, co oznacza, że to trzęsienie ziemi ostatnie było ostatnim póki co, wczorajsze.
<laughs> Chyba że później jak poszliśmy spać, ale to już było na...
Dzisiaj nas to już trochę bawi, nie?
Dzisiaj kontaktowaliśmy się z właścicielem obiektu i on mówi, że w takiej sytuacji naprawdę budynek jest przystosowany, nie mamy się obawiać o to, że się zawali. On wie, że się na pewno będziemy bali, no bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, ale jak coś, na, przy kolejnym takim trzęsieniu ziemi mamy się udać w przestrzeń między kuchnią a łazienką, dlatego że tam jest w razie czego dostęp do wody, ale na pewno się nic nie stanie.
Tak. Tak.
Mamy sobie tam usiąść i po prostu przeczekać.
Zobaczymy, no, jak się tak naprawdę zachowamy, no bo to wiecie, jedno się mówi, a jak przychodzi taka sytuacja, to człowiek w panice różne rzeczy robi, no. Naszykowaliśmy sobie jakieś różne rzeczy w razie ucieczki, więc zobaczymy, jak się będziemy zachowywać. Wymyśliliśmy, że tym razem, jeżeli dojdzie do takich wstrząsów, to spróbujemy właśnie przeczekać to pod łazienką, tak jak radził nam właściciel, ale wcześniej blokując sobie drzwi. Jeżeli coś by się działo, odblokowując, odblokujemy sobie drzwi i je zabarykadujemy, jakby krzesełkiem będziemy podtrzymywać, żeby przypadkowo futryna na przykład się nie odkształciła, bo wtedy będzie, będzie klops, no bo nie wyjdziemy, nie?
W sensie odblokowują, otwierają.
Także gdyby coś się działo, no to też wam będziemy zdawać relacje. Postaramy się mieć gdzieś blisko siebie kamerę, chociaż liczymy na to, że po prostu nie będzie takiego trzęsienia, ale wiecie, tutaj różnie bywa, nie?
Co do tego trzęsienia ziemi, to mieszkańcy mówią, że to jest jak z deszczem, po prostu.
Jeszcze ciekawostka, którą Paula dzisiaj wyczytała.
Tak, bo oczywiście się pologowałam na wszystkie możliwe fora, żeby być na bieżąco, wiecie.
Te Tajwańczycy, jak jest takie większe trzęsienie ziemi, to latają po tych sklepach z automatami, gdzie się, wiecie, losuje jakieś tam maskotki, chipsy, coś tam i sprawdzają, gdzie coś wypadło i wiecie, się chwalą tym, że o, ja znalazłem chipsy wypadły, a temu wypadło coś innego. Także
Tak jak to mówią na forach, tylko Tajwańczyk zrozumie.
idziemy, tutaj jest taka główna krzyżówka, a tutaj wiecie, idziemy jakby do metra, nie? A tak naprawdę to prawdopodobnie, no nawet nieprawdopodobnie, bo to jest zejście do galerii handlowej. Welcome to Taipei City Mall. Wygląda na to, że galeria jest w podziemiach. Ej, właśnie złapaliśmy taką rozkminę. Bo jeżeli jest trzęsienie ziemi, no to budynki się trzęsą na powierzchni ziemi. A jeżeli będziemy pod ziemią, też się będzie, no...
Znaczy, bo chyba trzęsienie się rozpoczyna ileś tam kilometrów w głębi ziemi, nie?
Tak, no ale pytanie, no bo tu się nie będzie raczej bujać, no bo nie jest...
Nie, no bujać się nie będzie miało chyba co, ale czy nami będzie bujać? Pewnie.
Pewnie tak, takie rozkminki z Tajpej. Suchar odcinka.
Żeby troszeczkę atmosferę rozluźnić, rozładować napięcie trzęsieniowe. Jak powiedzieć w Tajwanie do Taja, żeby zapłacił? Tajpej.
No i patrzcie, i to jest normalnie wielka galeria handlowa w podziemiach, pod autostradą. Patrzcie, taka kolejka do automatów Sega, żeby w ogóle pograć. Beef Noodles. Ta galeria naprawdę się ciągnie, ciągnie i chyba ona się nie kończy, a my dopiero idziemy w jednym kierunku, jakby jedną stroną, a ona jest jakby dwustronna i jeszcze hen hen do tyłu było. Patrzcie, jakie kwadratowe kiciusie.
Zobaczcie, kogo mamy. Nie udało się wylosować. To Pauli się zamarzyło, żeby kupić takiego kiciusia w takim rekinku, bo on jest taki słodki, że jak go nie przygarnąć, nie? Zabieramy do domu i dołączy do kolekcji naszych maskotek. Mamy już Sebę, czyli Carabao.
Carabao.
Mamy już Janusza z Borneo, a teraz będziemy mieli z Tajwanu kiciusia w rekinku. Tylko nie wiem jeszcze, jak go nazwać. Może Szarki.
<laughs> O, szarki fajnie.
Witamy dnia kolejnego. Jesteśmy na korytarzu, jak można zauważyć, ale zrobiło się ciepło, więc wybieramy się teraz na kolejny market. Zobaczymy, jak tam będzie i czy coś będą mieli takiego innego do jedzenia może, czy znowu to samo. Znaczy tutaj znowu to samo. Tu się nic nie powtarza.
Czekaliśmy do czwartej rano na trzęsienie ziemi i nie było, także oby już się skończyły.
O. A ja przyszykowałam kamerę, żeby w razie W coś tak nagrać, wiecie, już byliśmy przyszykowani, spakowani do ucieczki albo do zostania w domu, ale nic się nie wydarzyło i miejmy nadzieję, że się nic nie wydarzy do naszego wyjazdu, w ogóle, że się nic nie wydarzy. No, teraz jest tak przyjemnie i fajnie, że aż szkoda by było, żeby popsuć ten nastrój, nie?
I w ogóle mamy pewną rozkminę, żeby polecieć do takich krajów, o których w ogóle nigdy nie myśleliśmy.
Ale to nie zdradzaj jeszcze teraz, nie zdradzam.
Także nie zdradzamy, ale myśmy nie...
Cicho, cicho, cicho. Przegląd stylowy, nowa bluzeczka, proszę, jaki elegancki rękawek i spodnie, ale musiałam ubrać te, bo miałam czarne, ale mi się popruły. Nie wiem dlaczego. Chyba wczoraj ktoś parasolką musiał mnie zahaczyć na tym targu.
Whatever. Zobaczcie sobie naszą dzielnicę. Tak wygląda, jak świeci słoneczko. Jest trochę przyjemniej. Ktoś tam garami trzepie.
Gęś.
No bo tutaj już widzicie, to jest ta uliczka, na której jest normalnie ten nocny market, nie? Także tu jakieś pojedyncze stanowiska zaczynają się dopiero rozkładać. A my idziemy w ogóle na całkiem inny market. Zobaczcie, jaka krzyżóweczka. Też taka dosyć spora. Ale ruch jest zdecydowanie spokojniejszy, tak nam się wydaje. Nawet jakaś komunikacja miejska jeździ. Taka, wiecie, prawie Shibuya. Może i tam się <laughs> przebujamy kiedyś.
W sumie tutaj doświadczyliśmy po raz pierwszy w życiu takich skrzyżowań na skos, bo nigdy nie chodziliśmy, a od któregoś dnia udało nam się przez takie przejść, przez środek skrzyżowania.
Prawie jesteśmy na miejscu, a chciałam jeszcze tylko od razu powiedzieć, że przemieszczanie się po stolicy Tajwanu jest bardzo proste, mega intuicyjne. Są jakieś gdzieniegdzie nazwy po angielsku typu w środkach komunikacji takich jak metro, także się nie pogubicie, nie trzeba się niczego obawiać, wszystko jest fajnie tutaj ze sobą skomunikowane, więc polecamy ogólnie. Metro to jest najlepszy środek transportu.
To od nas wskazówka. Zawsze zwróćcie uwagę, czy nawigacja wam podpowiada wejście, czy wyjście. Żebyście nie zrobili, że na przykład wejście numer pięć, a wy pójdziecie na wyjście, bo wtedy trzeba kupić nowy bilet. Pierwsze palmy w Tajpej, ale jakieś takie inne są, takie bardziej, bardziej zielone, szpiczaste.
Takie. Mają tę podstawę, taką mają dziwną patrz.
No.
Jakąś bulwę. Jestem ciekawa, co tam będzie do jedzenia, nie? Już jesteśmy tacy głodni, znowu jedliśmy wczoraj dopiero wieczorem. Także my sobie w Tajpej robimy jakieś takie, jakieś posty przerywane sobie robimy, nie?
Tak.
Bracia Rodzeń byliby z nas dumni.
Mamy market. Idziemy zobaczyć, co tu pysznego jest. Tutaj grupa turystów przyjechała. Tak to brama wejściowa. Trochę jakieś tu remonty są, ale zobaczymy. Paula, jak twoje wrażenia po tej ilości balonów, które zobaczyłaś właśnie? <laughs>
Ja mam jakąś fobię, naprawdę. Ja się boję po prostu balonów. Boję się balonów, aż nie wiem, co powiedzieć, nie? Ten tylko gościu mnie uratuje.
Ale my tu jesteśmy na jakimś takim dziale. Ja szukałem jedzenia, a nie jakieś tam balony.
No gdzieś na pewno, wiesz, jest.
Wszyscy się dopiero rozkładają. Dobra, idziemy dalej, mili państwo, my szukamy jedzenia, a nie tam będziemy wygrywać maskotki. Tu w puszki się szczela, rzuca czy coś. No i dalej się kręcimy, bo wiecie, coś by wypadało zjeść. I tutaj gdzie jedzonko, to są i ludzie. Pani mieszka w ga- mieszka, miesza w garze. Tutaj jakieś kurze łapki, coś. Tutaj kalmar, a tu świątynia. Jakieś wodzidła chyba dla bóstw.
Co ty tutaj, Wojtek, wziąłeś, co? Co to jest?
No właśnie takiego, powiedzmy, hot doga. Czyli ta jedna kiełbaska, ta jasna, to jest chyba po prostu ryż.
Ale taki sticky raczej, nie?
Taki w formie, tak, sticky w formie tego i taki hot dog powiedzmy.
To jest ryż. Dobre?
Dobre.
Pachnie.
To smakuje trochę jak kiszka ziemniaczana.
No właśnie tak wygląda, jak kiszka ziemniaczana bez kitu.
No, ale to jest ryż normalnie.
Trochę ten, o, prześwietla, ale widzicie. To nie jest bułka, moi drodzy, to nie jest bułka, to jest ryż.
Jakieś on... Nie.
Czyli dobre.
Dobra.
Zadowolony? To git.
Zadowolony. A co ty tam masz?
Takie coś, jest to prawdopodobnie kreweteczka.
Serowe i coś tam w serze było niby, nie?
To jest chyba tempura, no nie?
Czy ciasto serowe, coś takiego.
Tak to chyba można nazwać. Coś w tym stylu. No i tutaj mamy jeszcze sosik taki mega ostro słodki, czyli taki typowo tajski, nie? Jest to bardzo dobre, chrupiące, smaczne, naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Ogólnie to zaszła mała pomyłka, <laughs> bo chcieliśmy jechać na inny market, taki położony przy tęczowym moście. No ale się okazało, że, że trafiliśmy na troszkę inny, bo jak zaczęłam wpisywać tęczowy most, to się okazało, że on jest w ogóle po jakiejś drugiej stronie rzeki, więc jedziemy teraz sobie chyba na jeszcze jakiś inny market, a może tam dotrzemy kiedy indziej, bo tam mamy godzinę, Wojtek. Dzisiaj to się chyba nie będzie opłacało, nie?
Ale mamy dobre picie. To jest zielona herbata z passion fruitem.
Tak, i oczywiście podstawa, podstawa to jest bubble tea. Bo przyjechać do Tajwanu i nie wypić bubble tea to jest jak przyjechać do Tajwanu i nie przyjechać do Tajwanu.
Teraz wam... Ja najbardziej lubię bubble tea pod warunkiem, że właśnie nie ma, więc nie ma boby.
Nie ma boby.
Tak wyglądają żetony do metra. A ja czekam, bo Paula poszła do toalety i tak rozglądam się i ci ludzie wszyscy gdzieś pędzą, wszyscy biegną. A jedziemy na kolejny markecik, bo ten, który chcieliśmy na następnej stacji odwiedzić, o osiemnastej się zamyka, więc jedziemy czternaście minut metrem i zobaczymy kolejny market, a później jeszcze pewnie zajrzymy na nasz pod nosem, który mamy pod samym domem. Do pracy trzeba wracać. No i w summa summarum trafiliśmy na jeszcze inny market niż w ogóle planowaliśmy.
Chcieliśmy w ogóle iść na jakiś zupełnie inny, no ale znowu trafiliśmy na inny, ale tym sposobem zobaczymy jakieś może różne jedzenia i różne inne ciekawe rzeczy, nie?
Ja myślę, że Tajwan na drugie imię mam nocny market po prostu.
Tutaj całą drogę nam jakby pokazuje tak, że możemy iść tędy.
No to chodźmy. Budki, buciki, to jest expo jakaś, wystawa, coś, niedziela. Ale tu się składają, czyli naprawdę to mogło iść do osiemnastej. Bo zobacz, wszyscy składają swoje graty. Patrzcie, jaki tu młyn jest.
Parczek, niedziela, dużo ludzi, każdy coś tutaj robi, każdy odpoczywa, no dzieje się, dzieje. Mam taki lekki wajbik, wiesz czego?
Nie mam pojęcia.
Yy, na Filipinach, jak byliśmy, yy, na Wielkim Czwartku chyba, to był Wielki Czwartek albo Wielka Środa, czy coś w tym stylu.
Czwartek.
Czwartek chyba, bo to było dzień przed ukrzyżowaniem i też było tak strasznie dużo ludzi.
Bijamy w ten młyn?
Czy zawsze tutaj w niedzielę jest tak głośno?
I akurat ten targ to jest taki typowo procentowy. Wszyscy chodzą i... Teraz idziemy na market Shuangcheng. O, nie przeszkadzasz, właśnie chodnik zajęli. Stolica, niedziela, godziny popołudniowe, a tu prawie nie ma ruchu. Psy w wózkach, w torebkach, w kieszeniach, w pampersach, każdy, bo tu nawet nie mają trawników, więc oni takie, nie wiem, takie noszą, transportują. Takie to są zwyczaje tajwańskie. Dobra, idziemy.
Skąd wiesz?
Bo jest zielone. No i tutaj już się zaczyna markecik, więc wjeżdżamy w to na grubo.
To jest po prostu tradycja.
Wyobraźcie sobie, że była dziura z wodą, akurat taka, żeby klapek się jeden zmieścił i akurat ja w nią wpadłem, także pozdrawiam. No i tutaj już jest fajne targowisko, bo tutaj można przycupnąć, coś tu można podjeść, pachnie tutaj, więc jest już dobrze. A idziemy, tak się kręcimy. Coś by może podjadł człowiek, nie? Tu są te takojaki, pan je zupę.
Tutaj jest plusem, że jest trochę miejsc siedzących, bo w większości tych targów, gdzie byliśmy, to nie było i trzeba było sobie zjeść po prostu na stojąco.
No i wróciliśmy na chatę. Na targowisku pod naszym domem jest taki młyn i wzięliśmy jedzenie na wynos, no bo pod samym domem to mówimy, nie będziemy, po prostu tam nie ma sensu walczyć, wiecie, o to, żeby gdzieś stanąć. To kupiliśmy dwa dania, takie jakby makaron w takim, zaraz wam pokażę. To jest takie coś jakby w naleśniku, taki makaron zawinięty i to jest o smaku kimchi z serem i z wieprzowiną. No i dwa takie zamówiliśmy, jedno takie danie sto dwadzieścia dolarów tajwańskich, czyli jakieś piętnaście złotych. Zaraz będziemy zajadać. Jak fajnie butelka wygląda, to jest coś, co mega mnie zachwyciło na Tajwanie. Ta butelka Coca-Coli to jest dwulitrowa butelka, tylko nie wiem, do czego wam ją... W sensie, że ona jest taka perkata, a dwulitrowa i taka niska, a taka szeroka.
Mamy kolejny dzień, już nic nie dogrywaliśmy z tego względu, że na szczęście, chciałam powiedzieć, że nie było trzęsienia ziemi, ale wczoraj było trzęsienie ziemi o magnitudzie bodajże cztery cztery.
Ale było.
Nie było ono jakoś takie super odczuwalne, ale jednak troszkę się zatrzęsła ziemia. W każdym bądź razie nie było żadnych szkód, do niczego tutaj nie doszło. Dość spokojnie je przyjęliśmy, pracowaliśmy, delikatnie pobujało i wróciliśmy do, do naszych zajęć. Nawet nie zdążyliśmy chwycić za kamerę, bo to trwało trochę krótko. Tymczasem z kubkiem wspaniałej kawy będziemy się powoli żegnać. Nie spodziewaliśmy się naprawdę, że taki odcinek tutaj będzie, że zaczniemy go od tak strasznego trzęsienia ziemi, strasznego dla nas, jeśli chodzi o nasze odczucia, bo naprawdę nigdy czegoś takiego nie czuliśmy. Nie czuliśmy takiej paniki, takiego strachu, jak wtedy, kiedy przyszedł do nas ten alert prezydencki. Było ekstremalne doświadczenie, no.
No było gorąco.
Tymczasem my powoli się zbieramy, jeszcze siadamy do pracy, ale będziemy się wybierać pod najwyższy tutaj budynek, który kiedyś był najwyższym budynkiem świata. Mamy pogodę fajną, więc trzeba korzystać. Tymczasem, że to już, no, ostatnie nasze dni Na Tajwanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę do góry. Koniecznie zostawcie też subskrypcję, bo widzimy, że też dużo osób nie subskrybuje kanału, a szkoda, bo fajne rzeczy pokazujemy, tak myślimy i jeszcze będziemy pokazywać różne ciekawe rzeczy. Jak widzicie, u nas nie wiadomo nigdy, co się będzie działo. Czasem zdarzają się wypadki, czasem zdarzają się tajfuny, a i trzęsienia ziemi też. Nie wiem, dlaczego się śmieję. Jeśli macie ochotę, to napiszcie też jakiś komentarz taktyczny, jako że ten odcinek skupiony jest właśnie na tego typu kataklizmach. Niech to będzie słowo trzęsienie.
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 Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!